Ale kwiatuszki śliczne. Co to są za kwiatki? Takie dzwoneczki. Jakie ładne. Takie konkretne, słuchajcie, zobaczcie. No, dwadzieścia dwa złote. Ale nie, nie pachną. Myślałam, że pachną. Coś tu mi zapachniało, ale nie wiem co. Świetnie, co? Nawet fajnie tak włożyć w tą donicę. Mega. Może ja bym takie chciała. Dobra, muszę pomyśleć. Ja jeszcze nie obsadziłam balkonu, nie? Żeby nie było. Ale są ekstra. Tu idziemy zobaczyć trochę tych kwiatków? Chodźcie. Tak, na szybko, a potem po całości. Jesteśmy w Auchanie w ogóle, jak coś. Także witajcie, jak macie chwilkę. Patrzcie kawkę. I działamy. Tu też ładna. Ładny kwiatek, co? Ale nie wiem, co to jest. To jest kompozycja roślinna? Nie. Chyba to, nie wiem. Ładniutkie. Takie zielone roślinki. Dobra cena, jedenaście złotych. Takie pnącza. Jak to wygląda? O, coś takiego. Mhm. Tu jakiś smok w ogóle na takim zamku, zamczysku. To jest fontanna z outlet, trzysta czterdzieści dziewięć złotych, minus pięćdziesiąt procent taniej. O! Jaki smok. Gigant, fajny, nie? Jak zasiadł na tym zamku. <laughs> Jakby go tak podświetlił. Czemu nie? Dobra. O, tu. Zobaczcie, te zdziwione buźki, nie? Nie, to ten jest zacierz. Ten ma zacierz. Tu jeszcze fajne znalazłam. Zobaczcie, jak fajnie tak związane. Taki ala drzewko. dziewiętnaście złotych. O, tak lepiej, nie? Ewentualnie w folijce. Zapakowane. Czerwony dawaj. A ja w ogóle przyszłam sobie po mgiełkę. Tylko i wyłącznie. Także zero szalonych zakupów. Ale co zrobić? Tylko tutaj ta moja mgiełka jest dostępna. Nigdzie indziej nie mogę jej dostać. Już Wam mówię, która. Mamy to. Ja właśnie tą używam namiętnie, stale i wciąż. Ale lubię taką niemacaną z tyłu <laughs> sobie wezmę. Polecam Wam tak spryskać sobie w ciągu dnia, ewentualnie po nałożeniu makijażu. Dla mnie bomba. Naprawdę. Mega lubię i mega polecam. osiem dziewięćdziesiąt cztery cena wymiata. Po co przepłacać? Są jeszcze jakieś inne, ale przyznaję, że używałam tylko tej. Także nie zmieniam. Ja nie lubię zmieniać. Jak coś mi pasuje, to To po prostu mi pasuje. Dobra, może wezmę dwie. Ile to ma daty ważności? Tak będę chodziła po tą jedną mgiełkę. Lubię mieć na zapasie, nie? Gdzie to jest data? Dobra, bierzemy dwie, ale taką niemacaną. <laughs> Okej, dobra, idziemy. Tak, na przeglądzik. Ja już nie robię dzisiaj żadnych zakupów, nie? No chyba że coś mi tam wpadnie w oko. Ale tak, przyszłam tylko po te mgiełki dzisiaj. Idziemy na jakieś wyprzedaże może? Chodźcie. Jaki jest dobrze. Śmiem twierdzić, że to jest na mocnej wyprzedaży. Tak, pomarańczowe ceny mówią same za siebie. To jest wszystko na mocnej wyprzedaży. Tak, przecena dwadzieścia pięć złotych z czterdziestu. O, to nieźle, co? Takie macane, ale to wyprać, nie? No co zrobić? Dobra, ja nie będę bardziej macać. No po co? Czyli bielizna. Minus pięćdziesiąt procent, nawet więcej. To jaki gorset w ogóle? Ile to ten gorset? Tak tylko cenę sobie zobaczymy. Mm. dwadzieścia pięć złotych. No dobra. Dziewczyna. <laughs> Dobra, idziemy dalej. O, tutaj jakieś shorty, krótkie spodenki, bluza. Tak, tylko podejrzymy cenę z ciekawości, co? Jak to wygląda? To dla dzieciaczków jest w ogóle. Zadyszkę. dziesięć pięćdziesiąt dokładnie. No to zobaczcie, jaki w ogóle wybór. Nie wiem, czy to się nie podobało, czy po prostu wjechała nowa kolekcja. O, taka myszka Miki, wszystko dyszka, nie? No właśnie. Co tu jeszcze mam? Jakieś bluzy. Chodźcie, zobaczymy cenę. Polska. Mam tu jakąś cenę? Nie wiem. Zobaczymy. Jest, dobra. Już wam mówię. czterdzieści pięć złotych. A przed promocją pięćdziesiąt dwa. No to taka słaba ta promocja. Czyli tutaj trzeba tak prze-, przegrzebać, nie? czterdzieści pięć, teraz trzydzieści pięć. No dobra, to nie. To taka słaba ta okazja. Lecimy dalej. dziewięć złotych. Jakieś dla dzieciaczków. Mhm, z czternastu. No dobra, a tu? Jejku, nie widzę. piętnaście. Jakieś spodnie. Ale nie widzę z ilu. No, trzeba by to przebrać, nie? Ale głównie dla dzieciaków rzeczy. Aha, bo tu mamy. Dobra, minęłaś, babo. Dobra, to wracamy, co? O, tutaj jeszcze jakieś piżamki, tak? Piżamki, no, takie. Mhm, eleczki, X L-eczki, o. Ile to teraz? Nie widzę. pięćdziesiąt pięć złotych, ale ile po obniżone to jest? Gdzie tu jest jakaś cena? Po obniżce nie widzę. No nie wiem, czy to jest... Nie no tak, to są te wieszaki wyprzedażowe. czterdzieści cztery.
No, coś by tu... Ła, zahaczyłam się, serio? Ach, naprawdę nie wyjmę tego teraz. To są jak... Dobra, jest, udało się. Dobra, tak bardzo się zahaczyłaś, to się pokaż. Zebra. O panie, jaka zebra. Ile to zebra? Są przeceny, zobaczcie, tutaj na przykład dwie dyszki. Tylko nie wszystkie oklejone albo pospadały te ceny, nie? Od mierzenia. To jest sukienka czy taka bluzeczka? Emeczka. Bluzeczka albo tuniczka. Dobra. Jeszcze jakaś kiecka w ogóle. O, taka. No nawet niezła ta kiecka. Tu jest więcej kiecek. czterdzieści pięć złotych dziewczyny. To jest akurat rozmiar trzydzieści sześć, ale widzę, że jest ich tutaj więcej. Tak. Dobra, chodźcie z drugiej strony. Czerwone, chodź. Moje szalone zakupy. O, tu jakieś portki w ogóle czerwone. Co to za porteczki? Rozmiar pięćdziesiąt. A cena? Nie mam ceny. Podklejane pewnie. O, zobaczcie. No nie mam ceny. Co wam powiem, jak nie mam ceny, no. Dobra, tu są jeszcze jakieś kiecki. To są te, co wam... Aha, tak. czterdzieści pięć z dziewięćdziesięciu, z osiemdziesięciu pięciu. Ok. Jeszcze coś takiego. Też z osiemdziesięciu pięciu. czterdzieści pięć teraz. Taka granatowa. Z pięćdziesięciu pięciu na czterdzieści pięć. Taki zwyklaczek. Ale ładniutka, zobaczcie. Już wam pokażę. O. Emeczka, proszę bardzo. Zwracacie uwagę na te wieszaki takie tutaj na środku, co stoją w Auchanie? Tu jakaś kolejna, trzydzieści sześć rozmiar akurat, ale, ale to taka sfatygowana trochę. To może nie. Nie mam też ceny. I jeszcze taki kolorek. To wszystko po czterdzieści pięć. Z osiemdziesięciu pięciu, czyli po połowie prawie. Prawie, no. Dobra, idziemy dalej. Czerwony. Dawaj. Idziemy. Aha, jeszcze takie w ogóle. Trzy czwarte spodnie dla panów. O. Cieniutki, fajny materiał. pięćdziesiąt złotych. A ile to było? Tak, te ceny są różnie. Widzicie, tu przyklejone, tam. To trzeba poszukać, nie? Ile to było wcześniej? Nie mam ceny. Jezu, znowu się. Naprawdę. <laughs> Dziołcha, pościągaj te, te tandety <laughs> z tych palców. Ale tak lubię te pierścionki. Ja mam takie fazy. Raz pierścionki, raz zegarki, no. A raz nic. Czekamy na to nic. <laughs> Babo. trzydzieści dziewięć złotych. Nie no, nic to chyba nie nadejdzie za szybko. O, coś takiego. Nawet niezły kolor, nie? Nie podniosę wyżej telefonu, bo tu ludzie spacerują. No. I takie zwyklaczki, koszuleczki. O, ile to? Teraz zobaczymy. Zwyklaczki.
Dyszka, tak? Czy źle widzę? osiemnaście, dobra, mam trochę wzrok zmęczony. Różna. Dobra, no to co? O, tu jakaś... Aha, to ta zebra, nie? Tylko w innym kolorze. Kolor fajny, lubię takie ciemne, ciemnoszare. Mhm. I, i dalej piżamy. Czyli najwięcej piżam, nie? Dobra, idziemy. Idziemy tam jeszcze, widzę, że jest jakiś outlet, to sobie przylecimy. A co? Stojaczek outletowy. Zobaczcie, jakie to są fajne promki. siedem pięćdziesiąt pięć, trzynaście z dwudziestu dwóch. Odżywka do włosów. Jakiś płyn do kąpieli z dwudziestu dziewięciu na trzynaście. O, co to jest? Zobaczmy. Warto tu naprawdę zerknąć. A się pieni w ogóle. No jak płyn do kąpieli, babo, nie? Różne tutaj są, jak widzę. Tak. O, mi się coś wzięło. O, zobaczcie. Mhm. Jakiś żel peeling do mycia twarzy. siedem pięćdziesiąt pięć teraz. Mhm. O, tutaj te krążki żelowe, w sensie do wyciskania. dziesięć wyciska, no, dziesięć kleksów, o, tak to nazwijmy. osiem, osiem złotych z trzynastu. A to co to jest? Naturalny płyn do podłóg. A ile ten płyn? Środek do usuwania plam z dwudziestu pięciu na piętnaście. Tabletki do czyszczenia W C z dwudziestu pięciu na piętnaście. O, jakie są promki? Krążki żelowe. Aha, z-, czytałaś już to, babo. Z trzynastu na osiem. Mhm. No okej. Peeling do... Aha, to z tamtej strony są te ceny. Dobra, chodźcie, podejdziemy. Zobaczymy? Co nam zależy? Płyn do, kąpa, do kąpieli. Aha, ten, co przed momentem pokazywałam. Z dwudziestu dziewięciu na trzynaście to już mówiłaś. Mhm. Płyn do kąpieli mleko kokosowe z dwunastu na sześć. O, które to to mleko kokosowe? To jest to? Nie, to jest szampon do włosów. A nie wiem, ile ten szampon. Nie widzę. No, trzeba to pogrzebać, nie? Okej. Dobra, tak go nogą trochę <laughs> przepcham. Się czerwony nie obrazi. Chyba nie. Szampon do włosów z sześciu na pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Aha, to chyba ten tutaj. Mhm. No to tak słabiutko trochę, ale można tu lepsze promocje wyrwać. Mhm. Jakaś soda czyszcząca. Ile ta soda? Mam tutaj cenę. Z siedemnastu na piętnaście. No tam bez tych końcówek, nie? Płyn do prania uniwersalny z trzydziestu czterech na dwadzieścia. O, i to jest promka, słuchajcie. Co to za płyn uniwersalny do prania? Litrowy. Miałyście? Piszcie. Polecacie?
I jeszcze tutaj coś, płyn do mycia naczyń. Tak? Nie, to jest do podłóg. Bo ja tutaj czytam, nie? Tu, o. Ale to chyba jest to samo. Tak. Z trzynastu na osiem. Tak samo jest do mycia naczyń. Który to jest do mycia naczyń? Nie widzę. I co tu jeszcze mamy? Odświeżacz morska bryza. To jest to? Z dwudziestu czterech na czternaście. To jest jakieś drzewo sandałowe. Mhm. No dobra, coś tu by... O, i Old Spice nawet się znalazł. Ile ten Old Spice? Nie wiem, nie widzę. Aha, tutaj jest ten odświeżacz drzewo sandałowe z dwudziestu czterech na czternaście. O, ten tutaj, nie? No, jakąś okazję można wyrwać. To na pewno. Dobra, jeszcze jeden jest koszyk. Idziemy zobaczyć. O, to są właśnie te koszyczki z takimi... Tak oznakowane, nie? To jakieś gry w ogóle. To wszystko jest minus pięćdziesiąt procent. Tej ceny nie widzę, nie? Jakieś słuchawki. Takie końcóweczki, słuchajcie. Tam jakiś czajnik w ogóle. I zestaw do akcesoriów do... Do czego? Do urządzeń, robot. Do urządzeń? Ej, robot. Aha, dobra. Też na jakiś wyprzedaży. Ile to? czterdzieści złotych, ale z ilu nie wiem, nie widzę. Czytniki naprzód, nie? Zawsze to się można, można sobie sprawdzić. Jakieś słuchawki. No jest tego tu naprawdę dużo. Dużo, dużo. O, <laughs> tam jakie w ogóle. To jest też na promce? Ciekawe. Zobaczymy. Dla dzieciaczków. Czy to jest na promce? Ja się pytam. Nie wiem, nie widzę. To jest panda. Ach, panda, panda. Pan nie da. <laughs> Nie mam, nie widzę. Albo kicia. Dobra. Dalej, idziemy dalej, babo. Kolejny, ale, ale tu jest tych koszy. No to sobie pogrzebiemy, a co? Ja tak czasami lubię sobie pogrzebać. Co zrobić? Jakaś latarka. siedemnaście złotych. Nawet farba jest, słuchajcie. Śnieżka. Ochraniacze dla dzieciaków. Za trzydzieści pięć. I więcej ochraniaczy. Nawet deskorolka jest taka malutka. Nieźle. A nie widzę ceny, nie? Ile ta deskorolka? Robimy myk. Wy patrzycie, ja nie widzę, nie? Znaczy ja widzę, ale jestem ślepa i nie dowidzę. To jest tak daleka, aż tak. <laughs> Także piszcie, jak znacie cenę. Jak było widać cenę. O, tutaj jakieś w ogóle akcesoria samochodowe, w sensie do czyszczenia, jakieś plaki, nie plaki. Ile to? dziewięć złotych. No.
Także dzisiaj okazję tygodnia Auchan. Tak bym to nazwała. O, słuchajcie, w ogóle w Pepco był, jest dział nowy, taki ala remontowy. Nie wiem, czy dzisiaj ten przegląd wjedzie, czy jutro. Także zapraszam. Mega zdziwienie u mnie, ale fajnie. Właśnie takie zestawy śruby, z takimi śrubkami też były. Ale nie będę zdradzać, zerknijcie sobie na przegląd. Patrzę za ceną, ale jestem ślepa. siedem złotych chyba. No nie wiem, jakoś tak. Jakieś tace w ogóle. Dobra, zerknijmy tą tacę, co nam zależy. O, plastik jak nic, ale nawet się prezentuje. osiem złotych. Co myślicie? Dobra, idziemy dalej, co? Idziemy. Kusi mnie ta farba, ile kosztuje, ale nie podejrzę, nie? Bo to ciężkie. Dobra, to nie. I kolejne. To jakieś rzeczy kuchenne? Co to jest w ogóle? To jest jakiś... Co to jest? Nie wiem, jakiś taki pojemnik do przechowywania chyba czegoś, nie? Cena dwadzieścia złotych. Mhm. O, młynki. trzydzieści. O, nieźle. Jakieś chusteczki. pięć złotych. Foremki. Nawet zegar. Zaraz zobaczymy ten zegar. pięć. Ile ten zegar? Całkiem niezły, no nie? <laughs> No. I ten zegar. Ojejku, nie widzę. Mm, czterdzieści? Babą. Serio? Chyba dyszka. <laughs> Okej. Tam w ogóle jakie fajne różne rzeczy. A to co to jest? Aha, takie, co to jest? Urodzinowe rzeczy, zestawy. Dyszka było, a teraz jest pięć. W sensie, że różne kolory. No to jest w czym wybrać jeszcze. Dobra. I jakieś pojemniczki. Szczota do wuceta. Ile taki? Po, nie mam ceny. O, nawet są takie pokrywki. Boże, jak ja dawno nie widziałam takich pokrywek. Mega dawno. Ile taka pokrywka? siedemnaście złotych. Okej. Jeszcze tutaj. Jakieś foremki. piętnaście, nie, pięć złotych. pięć złotych. Dobra. Czerwone. Ostatni kosz? Ostatni. A to dla dzieciaczków. Jakieś zabaweczki. Po prostu. Mhm.
A, to może nie. To to nas nie interesuje. Idziemy jeszcze obok, bo widzę jakieś fajne poduchy. I te poduchy trzydzieści trzy z czterdziestu siedmiu. Poduszka, no. Ewentualnie dwadzieścia dwa z trzydziestu jeden. Tak się prezentują. Zobaczymy sobie? Zobaczymy. A nie, to jest akurat kołdra. A poduszka gdzie? A poduszka tu. Dobra, i tą poduszkę pięćdziesiąt na sześćdziesiąt. Tą poduszką kończę, bo doszliśmy już do końca. Wszystkie te koszyki przelecieliśmy. <laughs> Tak pobieżnie. Ale jednak, ale zawsze, chciałam powiedzieć. I, i kołdra właśnie pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I kończę, babo, kończę. Cześć. Idę do kasy z moimi szalonymi zakupami. <laughs> Dobra. Jakie piłki w ogóle tanie. sześć pięćdziesiąt dziewięć. Raj piłek, zobaczcie. Jakie kolorki. Albo trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Petarda, ta jest ładna. <laughs> Świetna. Dobra, idę.